Jaka jest prawda futbolu o twojej autobiografii? Kiedy się ukaże?
W piłce bardzo często ludzie rzucają różne deklaracje i potem z tych deklaracji trzeba się wycofywać. Myślę, że nigdy, drogi Romku, nigdy. Po pierwsze musiałaby być to autobiografia w kilkunastu tomach, bo myślę, że tych zdarzeń, historii, anegdot nawarstwiło się, nazbierało się przez te lata naprawdę dziesiątki, setki, jeśli nie tysiące. Do tego ja zawsze wychodziłem z założenia, że jeśli pisać książkę, to wszystko albo nic. To nie wygładzać, to nie zakłamywać, to nie konfabulować, to nie pomijać niektóre fakty. A chyba nie stać mnie emocjonalnie na książkę w stylu Borisa Beckera, żeby napisać wszystko, bo nie jestem zdesperowany, ani nie mam jednak w sobie takiej potrzeby, nie wiem, nazwałbym to publiczną literacką masturbacją, żeby opowiadać o swoim życiu. No jest mi to kompletnie jakby niepotrzebne, więc dla mnie biografia czy autobiografia to powinno być wszystko albo nic. A ja chyba nie mam takiej potrzeby, więc być może to mi się kiedyś zmieni, jak będę z dala od Polski na starość, ale na ten moment nie planuję takiej publikacji.